Witam wszystkich oglądających na moim kanale Gołębie Damiana, proszę Państwa. Poniedziałek. Trochę gorąco. Dziewiąta dziewięć, ale wcześniej była mgła i niestety nie dał rady ich puścić. Lecimy po tamte gołąbki i lecimy na miejsce. <coughs> I lecimy na miejsce. Także widzimy się już na miejscu. Ja palę ciągnik i jedziemy. Około półtora kilometra, zobaczymy tam do miejsca docelowego, ile to będzie, ale to lecimy w tamtym kierunku na wprost. Także zobaczymy, co pokażę. Także let's go! Okej! Idealnie pasują. Także sąsiady, szykować się! Smarować zaciągi i rolki. Jedziemy! Także jesteśmy na miejscu. Czekaj, wszędzie kukurydza, ale udało mi się taki wjazd tutaj znaleźć. Także zaraz otwieramy towarzystwo. Dziewiąta dwadzieścia cztery. Ruszamy, poczekajcie. Dobra, otwieramy. Poszły. Poszły. sto osiemdziesiąt. Zobaczymy, co zrobią. Półtora kilometra. Jak wrócą, to jutro jadę stamtąd. E, tamte stare to od razu górą. W szoku są, ale no muszę się uczyć, niestety. Ja ich za nich nie będę myślał i się uczył. Idę w dobrą stronę, nie? Ale to takim pułapem to masakra. Pasowałoby się, żeby podniosły się jak tamte chociaż. Dobra, ja to ładuję i zaraz zobaczymy dalej, co by się działo. Dobra, ja już spakowany. Gołębie się podniosły. Tam są. Zobaczymy, jak one będą myśleć.
Tam są. Stoją w miejscu. Myślą, myślą. O co chodzi? Jest trochę późnawo, ale kurde, no z rana to była tragedia. Powiem wam, do pracy odprowadzałem samochód, to po w połowie drogi nie było mgły, mgły a z powrotem yy, od połowy w naszą stronę była. Jest skwar, no czuję sam na sobie, no ale niestety no muszę ich puszczać, bo yy, nie ma czasu. Nie ma czasu. Koło domu godzinę chodzę, to da to radę. I wrócę. Mam nadzieję, że wróci coś z tego. Aby się dzisiaj tylko przebiły, to jutro powinno być lepiej. Ale jutro to zańca i wywiozę, bo nie powinno być mgły. Także dobra, no tak to wygląda, proszę ja was. Co to będę nagrywał? Postoję jeszcze chwilę, popatrzę. I ten, i jadę do domu, nie? <clears throat> Złapały kierunek. Czekajcie, gdzie one są. Kurde, gdzie one są, bo mi się przewinąłem przez chwilę. <clears throat> Ale są chyba już nad domem. Powiem wam. Chyba są już nad domem. Nie mogę. A, są tam, zobaczcie, ciągną się gdzieś. O, są. Są, są nad domem już. Ech, skurczybyki. Jest dobrze, jest dobrze. Sąsiad będzie pytał się zaraz, czy jakiś lot obcy przyleciał. <laughs> Pięknie. Dobra. Jedziemy. Ja właśnie dojechałem. A ptaki jeszcze latają. <laughs> Ptaki jeszcze latają. Zobaczcie. Pusto. A, staruszek tylko wszedł. Staruszek tylko wszedł. Staruszek. Jest jeden tylko wszedł tutaj. A reszta jeszcze lata, a jeszcze i mało. Zaraz tam zajrzymy. <laughs> Niewyżyte. Zobaczmy, czy tutaj coś weszło. O to chodzi, o to chodzi. Rura, góra. Nie, czekajcie, ten karmik im poprawię, bo przy tym łapaniu to masakra.
No i dobra, czekajcie, tu w cieniu trochę ustanę. Dogramy parę minut. Coś na uszy ponawijamy. I co? I dzisiaj teraz już siadają, zamykam i koniec bujania na, na ten moment. Na razie już nie będę ganiał. Będą tylko puszczane. Będą puszczane, będą wracały. I będziemy tak robić. Że będą puszczane, wracają, zamykamy papu i niech się regenerują i później na drugi dzień znowu ogień w klatki i dalej, i dalej. Jutro jadą na dwa. Obok tego tam miejsca, gdzie będę puszczał obok kolegi. Muszę się złapać kierunek i później w gołębie pojadą. Zobaczymy, co się stanie w gołębiach, jak będą go się zachowywać. Ale to wydaje mi się, że będzie dobrze. Nie martwię się o te Budapeszty i te, te, tylko bardziej się martwię o te kolory, ale to musi się wszystko przebrać. Chciałem zawsze wszystko puszczać i udało się. Nie jest duży kilometraż, no ale dla mnie to wystarczy. Nie jest to na, na pokaz ani na nic, tylko dla mnie to wystarczy, że one się tam stamtąd przyszły. Pochodziły, pochodziły, ale kierunek zapały i poszły jak po sznurku. Także zaraz wejdą, ja zamykam je. Idzie, czekajcie. A staruszki nie, jeszcze. Staruszki jeszcze. Latać im się chce. Więc dzisiaj fajnie, ale no mówię, ta pogoda, kurczę, że tak późno, ale no niestety, mówię, ta mgła z rana i nie pozwoliła na te puszczanie, ale nie poddaliśmy się. Udało się puścić, bo martwiłem się o ten upał, bo naprawdę smażyło na tym słońcu, ale jak przygotowane są dobrze, no to nie ma problemu. Taki kilometraż dla nich. Jutro mówię, dwójeczka, później w ten. Później jedziemy na, na podpust i później jedziemy już w stronę Nasielska z Budapesztami ciemnymi, ale tylko sama młodzież pojedzie. I zobaczymy wtedy, co będę robić. Także tak to wygląda, proszę ja was. Jutro nagrywamy następny filmik. Dziękuję za oglądalność, zachęcam, zachęcam do dalszej subskrypcji, komentowania, polubień. I trzymajcie się. Ja urlop właśnie zacząłem i korzystam, dopóki jest pogoda. Więc trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Hej!